Miłość. Karty przełożyłam i tradycyjnie wylosuję trzy karty lub więcej. Pierwsza karta to jest sedno pytania. Rycerz mieczy. Co wychodzi naprzeciw? Królowa buław. Wynik, odpowiedź, rada. Królowa mieczy. Dołożę kartę. Czwórka buław. Na spodzie talii jest trójka kielichów i to może być tło czytania. To są takie zalecenia i ograniczenia lekarskie, czyli trzeba rzucić papierosy, trzeba rzucić alkohol, przejść na surową dietę, nie pić kawy ze względu na serce, na zawał serca. Również trzeba zrezygnować z seksu. I co najważniejsze, trzeba mieć więcej radości z życia. Sedno, rycerz mieczy. Rycerz mieczy pokazuje nieszablonowe myśli. Patrzymy na swoją sytuację w nowatorski sposób. Człowiek posiada trzeźwe myślenie, ma jasny umysł, zachowuje zimną krew. To jest postawienie granicy. Człowiek ma ogromną moc, ale jest niekonsekwentny w swoich poczynaniach, działaniach. Często zmienia zdanie. Może wejść w rolę ofiary po tym, jak zaatakował. To też jest krytykowanie, takie wymądrzenie się. Ale z całego tego gadania nic nie wynika. Człowiek zawsze musi mieć rację. To jest takie przegadanie. To też jest chłodne traktowanie. Ktoś nas chłodno traktuje i wykorzystuje do własnych celów. Grubo. To też jest prawo do wolności. To też jest samotna kobieta, która kieruje się głosem rozsądku, uczciwością wobec siebie i innych. To też jest prawda, rozwój. Co wychodzi naprzeciw? Królowa buław. To jest lekkomyślność w działaniu. To jest nerwowość, zgorzkniałość. Karta Królowa Buław pokazuje brak organizacji, brak cierpliwości, brak niezależności. Jesteśmy przesadnie przywiązani do partnera. Zabieramy sobie przestrzeń, narzucamy się. To też jest niestałość w uczuciach.
Wynik, odpowiedź, rada, Królowa Mieczy i czwórka buław. Osoby pewne siebie, dojrzałe, nie uganiają się za drugą osobą. Dojrzała kobieta nie ugania się za mężczyzną. Ona jemu stawia granice. Kiedy dojrzała osoba zaobserwuje jakieś gierki w jej kierunku, to odchodzi. Nie wchodzi w kontakt. Nie kontynuuje znajomości, bo nie potrzebuje w swoim życiu niedojrzałych zachowań. Takie rzeczy ją nie interesują. Nie tworzy związku z niedojrzałym mężczyzną, bo takie osoby sprawiają tylko kłopoty. Osoba dojrzała nie wraca do przeszłości, nie wraca do byłego partnera. Ona szanuje siebie i swój czas. Kiedy jesteś nieszczęśliwa, to przyciągniesz do siebie nieszczęśliwego mężczyznę. Gdy jesteś szczęśliwą kobietą, to przyciągniesz do siebie szczęśliwego mężczyznę. Jeżeli chcesz spotkać fajnego, dojrzałego i szczęśliwego mężczyznę, to najpierw bądź sama szczęśliwa. Bo przecież chcesz mieć mężczyznę, partnera szczęśliwego, wartościowego. I chcesz stworzyć z nim wartościowy związek, szczęśliwy związek. Parę lat temu jeden z moich klientów powiedział, że lepiej jest być pantoflarzem przy mądrej kobiecie, niż udawać kozaka przy głupiej kobiecie. A ja mówię, że każdy jest kowalem swego losu. Jeżeli coś ci się nie spodoba w związku, to nie jest to powód, aby natychmiast się rozstać. Natomiast kiedy powiemy stronie przeciwnej, że twoje zachowanie mi się nie podoba, twoje odzywanie się do mnie mnie również się nie podoba, czy te sytuacje robią mi przykrość, że w związek wtrącają się osoby trzecie, rodzina, mama i inne osoby, a w odpowiedzi usłyszysz: nie gadaj bzdur, jesteś głupia. A co gorsza, partner, chociaż trudno go nazwać partnerem, w kategoryczny i wulgarny sposób mówi, aby się wyprowadzić, to zapytaj się siebie, dlaczego z nim jesteś? Dlaczego jesteś z takim człowiekiem? Po co ci w ogóle taki facet?
Cofnij się do moich poprzednich filmów. Tam mówię i będę mówić o związkach. Jak i z kim się buduje związek. Jak się buduje związek. I tego Ci życzę. Życzę Ci otwartości umysłu, mądrości, zdrowego dystansu i takiego szacunku do samej siebie. Bo ten rycerz mieczy, ta osoba w rycerzu mieczy jest stanowcza, wulgarna. Ta osoba w rycerzu mieczy ma niezamkniętą przeszłość. Jest osobą niedojrzałą. A przecież nie chcesz osoby niedojrzałej. Szukasz osoby dojrzałej. Chcesz być szczęśliwą kobietą. To bądź sama szczęśliwa. I tego Ci życzę. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie. Zaobserwuj mnie po więcej. Jeżeli film się podobał, to naciśnij pod filmem palec w górę albo w dół. Również zapraszam do oglądania i subskrybowania moich kanałów Klara Tarot, Klara Tarot Plus i Klara Tarot Miłość. Kontakt do mnie jest pod filmem. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie.